Zielona Dolina jest takim miejscem, które można potraktować jako swego rodzaju, no, w pobliżu miasta Kielce, niesamowity azyl, prawda, bo proszę mieć świadomość, że mało osób wie, że tak blisko, prawda, Kielc znajduje się miejsce tak przepiękne, a jest to kompleks ogrodu działkowego, który my nazywamy Zielona Dolina. No jest tutaj ponad 100 działek, które są przepięknie utrzymane. No i co najciekawsze, dla wielu osób jest to swego rodzaju azyl od huku miejskiego, prawda, od wielkiego miasta Kielce. Na ogół większość osób już nie posiada takich tradycyjnych ogródków działkowych, gdzie się sieje pietruszkę, cebulę i tym podobne. Na ogół traktujemy to jako tereny rekreacyjne, czyli przyjeżdżamy tutaj po to, żeby wypocząć, opalać się, grać w piłkę, dzieci się bawią. Tak stanowimy taką społeczność tutaj, w tej Zielonej Dolinie. Oczywiście, żeby utrzymać ten cały kompleks, bo powiedziałem, że jest ponad 100 działek, to musimy wnosić pewne opłaty na rzecz dozoru, na rzecz utrzymania chociażby oświetlenia, następnie takie sprawy jak stan dróg, następnie sprawy dbałości o czystość, o pewne sprawy ekologiczne. To wszystko oczywiście nas w jakiś sposób, prawda, obliguje do składek i płacąc te składki mamy zapewnione tutaj w miarę takie godziwe, że tak powiem, godziwą egzystencję, godziwe życie.
Jest duża część obszaru, która to nie są działki, jest to taki obszar wspólny. Przez środek działek płynie strumyk. Jest to taka dosyć istotna enklawa dla przyrody. Jest bardzo dużo ptaków. Praktycznie w okolicy Kielc nie ma drugiego takiego miejsca, gdzie można by spotkać tak dużo ptaków. Jest dużo zwierząt takich typowo dzikich, począwszy od zaskrońców, czasami się trafiają kuny. Można tutaj naprawdę na łonie przyrody spędzić sobie bardzo dużo czasu. Działki są takie, że część z nas po prostu tutaj bardzo długo przebywa. Staje się tak to wielopokoleniowe. Także są dziadkowie, wnuki, tutaj dzieciaki biegają, czujemy się bardzo bezpiecznie, ale to tak naprawdę dzięki własnej pracy. Atmosfera jest taka, że jeżeli ktoś coś potrzebuje, to zawsze się znajdą chętni do pomocy.
Jest mnóstwo takich nieoficjalnych imprez, nie takich jak ta, dla wszystkich. Zbieramy się po kilka osób z działek, wspólnie sobie pomagamy, wspólnie pracujemy. Jest sporo rzeczy, które zostały postawione naszymi siłami tak naprawdę.